Cześć, dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, cóż, był Marsz Niepodległości, troszeczkę inny, w innej formie, że tak powiem. No, miał być w innej formie, to nie do końca wyszło, no ale już mniejsza z tym. No cóż, to się tak naprawdę musiało w ten sposób skończyć. I tak samo właśnie komentuje to, podkreśla Marcin Makowski, dziennikarz tygodnika Do Rzeczy. Opublikował on zdjęcie w mediach społecznościowych, które za chwilkę zobaczycie. W nawiasie jeszcze tylko dodam, że brawo dla rezerwowej w sumie reprezentacji Polski, która to wygrała 2-0 z Ukrainą. Lecimy. Jak doskonale wszyscy wiecie, wczoraj ulicami stolicy po raz kolejny przeszedł Marsz Niepodległości. W tym roku, ze względu na obecną sytuację, oczywiście organizatorzy wydarzenia zdecydowali się na inną niż dotychczas formę ów demonstracji. Uczestnicy mieli przybyć na rondo Dmowskiego samochodami, motocyklami, rowerami, hulajnogami itd., itd. No niestety, nie wszyscy dostosowali się do tej decyzji i wiele osób uczestniczyło w marszu pieszo. Chwilę po godzinie 15 doszło do pierwszego incydentu w stronę policjantów znajdujących się w pobliżu ronda de Gaulle'a. Poleciały race oraz świece dymne. No, to jest akurat nic nowego. To, że poleciały. W odpowiedzi funkcjonariusze użyli gazu. Następnie oddziały prewencji oddzieliły część uczestników. Nie była to jednak jedyna tego rodzaju akcja. W czasie marszu doszło do postrzelenia fotoreportera tygodnika Solidarność. Od razu po zakończeniu wydarzenia organizatorzy oskarżyli policję o organizowanie prowokacji oraz agresywne zachowanie funkcjonariuszy. Pojawiły się też głosy, że policjanci świadomie atakowali dziennikarzy. Dziennikarz tygodnika Do Rzeczy, jak już mówiłem, Marcin Makowski, opublikował w mediach społecznościowych zdjęcie, które cały czas widzicie, wykonane przez Sylwestra Dąbrowskiego. Jego zdaniem jest ono dowodem na to, iż nie jest prawdą, że ataki na dziennikarzy były wynikiem przypadku. Jeśli ktoś chce dodatkowych dowodów, że wczoraj w Warszawie policja świadomie pałowała dziennikarzy, oto proszę. Tutaj zdjęcia, na których widać, jak Trzy kropki. Pokazuje legitymację, a i tak dostaje po rękach i po plecach pałą, napisał na Twitterze dziennikarz Makowski. To się musiało tak skończyć, podkreśla. Oczywiście musiało się tak skończyć, bo uważam, że prowokacje ów ze strony policji, tudzież może milicji, nie były przypadkowe i uważam, że w pewnym sensie były przygotowane. No cóż, pierwsze na myśl przychodzi to, że milicja pisowska, no chyba można ją po części tak nazwać, zastrasza dziennikarzy. Efekt jest oczywiście mrożący. Mają sobie bowiem dziennikarze myśleć, że w państwie PiS każdy może myśleć, ale może myśleć tak, jak centrala nakaże. I no, wydawać by się mogło, że Kaczyński stoi tam, gdzie kiedyś stało ZOMO. Zastanawiam się, czy celem pana Kaczyńskiego nie jest chęć przebicia Łukaszenki. Bardzo możliwe. No, ciekaw jestem, jakie tutaj ambicje ma wicepremier Kaczyński od obrony narodowej. To jest zastanawiające i no poczekajmy, poczekajmy, a odpowiedź zapewne przyjdzie sama. Na razie.